Witam, tutaj Dawo23, to jest pierwszy odcinek serii Zagrajmy w Super Amazing Wagon Adventure. Zaczynamy naszą przygodę w roku 1830 i kończymy ją w 1870. Tak, już stworzyłem nasz team Dawo, Invictus i Karbiter. Uuu, startujemy. Tak, mamy odblokowany zwykły wagon i wagon szybki taki bardzo. Ale my zaczynamy najpierw na tym, o, Enter. Dzień pierwszy, jesteśmy w lesie. Ja żyłem FPS-ów trochę mniej, to jest dziwne. Już mam 60 FPS-ów, gra się laguje trochę. Ui. Ui, nie. Dodać. Ups, już Karbiter dostał lekko. Wow. Ted hat. Ciach. Ciach, ciach, ciach. Ups, ups. Invictus dostał trochę. Ups, teraz dostałem trochę. Ale mam nadzieję, że zakończymy ten odcinek po jakiejś, kurde mać, paru minutach. Machine Wagon. Ej. No po prostu. Ej tam, ej, co ty robisz? Nie! Invictus die! Invictus niestety zginął. Ej. Czy ja też zadam? Yeah, udało się. Dawo left the wagon to look for wild. Coś tam, nie zdążę przeczytać. To okej, do jaskini weszłem. Co zobaczyłem. I tu very dark. Tak jest ciemno. Mamy torcza. I duże. Zobaczyłem duże. Duże spidery. No, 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 no. Nie. Nie, tam był łuk. Dobra, teraz będziemy musieli przez rzekę przejść. The brilliant idea to try to jump. Jumpujemy. Pało. No i dobra, wylądowaliśmy po drugiej stronie. Dobra. To jest pustynia, przeżyłem tylko ja i nasz towarzysz. Bizony, a bizony. Niszczyć je. Kurde. Tak jest, Karbiter zdedał. O, ja też zginąłem, nie. The party's journey ended there of the buffalo. Game over. To byłoby na tyle w pierwszym odcinku serii Zagrajmy w Super Amazing Wagon Adventure. Cześć!